Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmem i jest to haul zakupowy. Trochę się nie spodziewałam, że coś takiego pojawi się na moim kanale, ponieważ ostatnio nie robiłam za wiele zakupów, tylko kilka jakichś drobnych rzeczy na wyprzedażach. Natomiast stwierdziłam, że pokażę Wam rzeczy z trzech sklepów i może na pierwszy rzut pójdzie polska marka, od której dostałam przepiękny płaszcz w takim kolorze mm, czarno-brązowym, ciemny brąz. Bardzo mi się spodobał, ja w ogóle no, od dawna bardzo lubię brązowy kolor i tutaj mamy jeszcze taki dodatek w formie takiej saszetki, jest to bardzo ciekawe, można sobie tutaj coś wrzucić. I słuchajcie, pokazuję już Wam, jak to się zapina, zawiązuje. Odejdę, żeby było dokładnie widać ten płaszcz. Chociaż chyba zaraz będę musiała obniżyć aparat, żeby było go widać w całości. I słuchajcie, nawlekacie sobie tutaj tą saszetkę na pasek. Zresztą pokazywałam już też na TikToku to. O, i tak się to prezentuje. Ostatnio robiłam fotki, więc Wam wkleję, bo on wygląda cudownie. Podlinkuję Wam w opisie, bardzo, bardzo mi się podoba. Jest to taka klasyka i myślę, że warto właśnie inwestować w takie oryginalne rzeczy, które nie wychodzą z mody. I kolejna rzecz od marki Holystic, to są spodenki w identycznym kolorze, więc może być to set. Ja lubię takie a la bermudy, tylko one są takie bardziej rozkloszowane. Wydaje mi się, że dobrze w nich wyglądam, są bardzo wygodne, e, także zaraz Wam się w nich pokażę. Obniżyłam aparat, żebyście dokładnie widzieli. Tak prezentują się te spodenki. Bardzo ja lubię właśnie taki luźny, wygodny krój. No i tutaj możecie zobaczyć teraz ten płaszcz w całości. Świetny ma kolor i długość jest taka, bym powiedziała, midi. I też robiłam wczoraj fotki właśnie do tego płaszcza z torebką z marki Nakd. Bardzo mi się spodobała, ponieważ jest taka wyjątkowo długa i niby jest taka elegancka, ale można ją też połączyć w takich y, luźnych, codziennych stylizacjach i spodobało mi się to, że ma srebrny łańcuszek. Czasami mi są takie torebki potrzebne, a wszystko mam z wykończeniem złotym. E, także będzie to taka alternatywa w mojej szafie właśnie do srebrnej biżuterii na przykład. E, I świetnie wygląda on z tym płaszczem. Kosztował, kosztowała ona około pięćdziesiąt złotych. Podlinkuję Wam ją w opisie. Jest ona z outletu Nakd i jakbyście chcieli, to też mam zniżkę teraz na właśnie te rzeczy. Dodatkowo do przecenianych rzeczy mam dziesięć procent rabatu na ashplumplum dziesięć. Napiszę Wam to w opisie. Właśnie mega mi się ona podoba i tak jak mówię, będzie wychodziła ekstremalnie tanio. I właśnie taką y, drugą rzeczą z Nakd jest ten sweterek. Słuchajcie, ja wczoraj pokazywałam go Kasi i mówię do Kasi, że jak się widziałyśmy, że to jest rzecz, którą będę nosić po prostu cały czas. Już dzisiaj założyłam go. Jest rewelacyjny, ponieważ można sobie go tutaj regulować, zobaczcie. I dzięki temu mogę właśnie dostosować do tego mojego stanika, który jest szeroki i myślę, że to bardzo fajnie wygląda, także na pewno będę często w nim śmigać i też był w super cenie, także wszystko Wam podlinkuję. Ale ten film powstał dlatego, że ostatnio, słuchajcie, zrobiłam zakupy w H and M-ie. Powiem Wam, że nieczęsto tam zaglądam, praktycznie w ogóle tam nic nie kupuję. Jedyna rzecz, którą kupiłam na przełomie kilku lat, z tego co kojarzę, to jest sukienka lniana, którą kupiłam po filmie z Basią.
Bardzo mi się spodobała i faktycznie w niej często śmigam. A w H and M mi się podoba to, że tam do chyba dwa tysiące dwudziestego ósmego albo dwa tysiące dwudziestego siódmego mają praktycznie ograniczyć całość do recyklingu, do ekologii, że tam większość rzeczy u nich w sklepie właśnie ma być taka ekologiczna, także myślę, że to jest fajne rozwiązanie, fajny kierunek w modzie i właśnie stwierdziłam, że trochę rzeczy tych pozamawiam, ponieważ zaczęło się od jednej rzeczy, którą zobaczyłam u Oliwii Bugały, a potem przepadłam, bo H and M podpowiada mi różne rzeczy, które mogą mi się podobać w tym stylu. No i trochę rzeczy wpadło do koszyka, także razem sobie pomierzymy. Dużo już jest takich e, wiosennych, więc zobaczymy, co będzie dobre, a co złe. Więc zaczniemy od rzeczy, o której Wam mówiłam, że właśnie bardzo mi u Oliwii przypadła do gustu. Ja lubię tego typu e, właśnie gorsety, natomiast nie wiem, czy to będzie na mnie, na moją sylwetkę dobrze wyglądało. Ostatnio bardzo przekonałam się do koloru kaki, sporo mam tych rzeczy i mam takie właśnie spodnie z ekoskóry, z Pull and Bear właśnie kaki, więc stwierdziłam, że może to będzie fajny set, także wskakuję i będę zaraz mierzyć, ale w ogóle zobaczcie, fajnie to wygląda też na jakąś bluzkę, żeby założyć, także zobaczymy. Okej, i tak się prezentuje. Zobaczyłam na Paragonie, że kosztował sto czterdzieści złotych, więc nie jest to tania rzecz, natomiast bardzo efektowna. Mega mi się on podoba, ale słuchajcie, okazało się, że tutaj wszystko mi odstaje, a jednak to powinno być przylegające tutaj bardzo w ten sposób. Tak mi się wydaje przynajmniej, chociaż nie wiem. Jakby nie widać tego, że jest luźny, jakby ja szyję tylko to pod spodem, więc może, kurczę, na jakąś bluzkę byłoby to fajne, bo już jakbym założyła to na przykład na białą koszulę S K, to nie wiem, czy bym się wtedy zmieściła. Jest to bardzo takie, słuchajcie, twarde. Dziwne, nie miałam nigdy czegoś takiego. Do tych spodenek to raczej nie pasuje, ale fajnie wygląda, jak właśnie to jest taka luka, albo widziałam właśnie do kaki spodni. Nie mam chyba nic takiego, chociaż teraz będę mierzyć jakieś spodnie, to zobaczymy, jak się prezentują z innymi spodniami. Muszę się nad tym zastanowić, dajcie znać. Bardzo mi się to podoba, jest takie to modowe, tylko u mnie niestety widać te staniki po bokach. Ale okej, zaszaleję i teraz założę do tego totalnie niepasujące spodnie. Ja uwielbiam takie wzorzyste rzeczy i właśnie ostatnio poluję bardzo na spodnie w takim kolorze, natomiast nie zauważyłam na stronie, że one mają motylki. O nie, to chyba są za młodzieżowe już dla mnie, ale skusiłam się na nie, ponieważ kosztowały sześćdziesiąt złotych, a ja bardzo lubię ten model spodni i to jest regularna cena, to nie jest wyprzedaż i było tyle kolorów, były jakieś zielone, brązowe, najmodniejsze wszystkie kolory, a ja właśnie wybrałam tą limonkę, ale nie, te motylki u mnie są nie do przejścia, ale przymierzę, bo może jest to fajna propozycja spodni, a właśnie jak szukacie jakichś kolorowych, to może będzie to dobre rozwiązanie w super cenie. No i kolejna rzecz, tak jak mówiłam, nie będzie pasowała do góry, natomiast byłam ciekawa i powiem Wam, że jeżeli chodzi o rozmiar, to na mnie on jest idealny. Bardzo wygodne są te spodnie i super jest to rozwiązanie. Gdyby były bez motylków, rozważyłabym je, chociaż są dosyć mocno młodzieżowe, ale powiem Wam, <laughs> że no nie. Ten, ten wzór nie jest dla mnie, natomiast bardzo fajnie leżą, słuchajcie. I no tak jak mówię, są w super cenie, więc jeżeli byście chciały takie spodnie właśnie, teraz modne, rozszerzane, to polecam Wam je z H and M. Ale się nie przejmuję, bo mam kolejne spodnie. I ostatnio bardzo polubiłam spodnie z ekoskóry, więc właśnie upolowałam takie beżowe. One kosztowały, już Wam mówię, nie wiem, czy one nie były przypadkiem na przecenie.
Nie, nie były. Kosztowały sto trzydzieści złotych. Oglądałam spodnie na przecenie, ale chyba nie było rozmiaru. Także zobaczymy, jak będą się właśnie takie jasne prezentowały, nawet w połączeniu z tą bluzką. No i słuchajcie, tak się prezentują. <laughs> Ale zobaczcie, uwaga. Są za wielkie, jednak te y, M-ki z H and M-u są spore. Powinnam zamówić zdecydowanie S-kę. Podobają mi się, kurczę, fajne są te spodnie, ale nie wiem, czy ten krój tak mnie powala. Kolor jak najbardziej, no rozmiar absolutnie nie. Chociaż w sumie dla takiej kobitki z szerszymi udami jak ja, w sumie dosyć fajny jest ten model. Tylko właśnie będę musiała chyba i to, i to wymienić na trzydzieści sześć. Bardzo przyjemny w dotyku. Ja kiedyś nie lubiłam ekoskóry, ponieważ niekomfortowo się czułam, ale tutaj jak sobie czuję, że siądę, jest taki meszek pod spodem i to jest bardzo, bardzo wygodne, bo jak one nie mają takiej podszewki w środku miłej, to czasami się przyklejają do ciała, ale z tymi nie ma problemu, także na plus, tylko nie ten rozmiar. I uwaga, teraz będzie coś szałowego, co widziałam już od dawna u dziewczyn na Instagramie. Bardzo mi się ta kurtka podobała. Mega, mega, ona efektownie wygląda. Właśnie widziałam u influencerek za granicą ten kożuszek. On jest taki krótki, więc przez to jest dosyć wyjątkowy. I już go mierzę. Ej. <laughs> Ej, o co kaman? Ej, nie, jestem jakaś... Jak się to zakłada? Muszę, muszę tutaj pomoc poprosić. Ja cię kręcę, myślałam, że to jest zaszyte, ale coś tu nie gra. A może to się podwija? Tak, dobra, pewnie ktoś to mierzył po prostu wcześniej i tutaj się naplątało, ale jest eureka. Powiem wam, że podoba mi się tutaj, jest takie podszycie. Ja właśnie wolę zdecydowanie, nie podobały mi się kożuchy, bo są dla mnie za długie. Ja wolę zdecydowanie krótsze kurtki, nawet dzisiaj na sobie mam taką yy, już kilkuletnią i ona też jest dosyć krótka. Kurczę, podoba mi się, ale nie jestem pewna, czy będzie w moim rozmiarze, bo to była wyprzedaż i chyba tylko była M K. Ale no nie, ta M K wygląda tak pogrubiająco, chociaż mega mi się podoba ta kurtka, bo jest taka świecąca, futerko, wszystko co lubię. <laughs> Cała ja. Dawajcie znać, czy za dużo jest dla mnie, czy nie. Bo w sumie w kurtce to akurat nie problem, jak jest trochę luźna. Także czekam na wasze opinie. Muszę się nad nią zastanowić. I mam jeszcze jeden top, który kosztował czterdzieści złotych. Może kurtkę ściągnę już. I właśnie on był mi zaproponowany, jak dodałam do koszyka właśnie ten gorset. I to jest taki gorsecik brązowy na ramionczkach. Już nie jest taki porządny jak ten, no ale też tutaj cena się różni. Zobaczymy, czy ja się w ogóle zmieszczę, bo jest dosyć króciutki. Także zobaczymy. Kolejne niepowodzenie, słuchajcie, znowu to jest za duże, o dużo. I jak mówię na TikToku, że mam M-kę, to wszyscy mówią, że kłamię i że na pewno nie mam M-ki, tylko mam L-kę. A tutaj, słuchajcie, każda M-ka jest za duża dla mnie o dużo. Także jednak widzicie, no nie. I myślę, że tej S K nie pomoże, bo to jest za dużo materiału.
Ogólnie fajna, ale nie powala mnie jakość tej bluzki, więc ona odpada tutaj jakby nic ciekawego. Chciałam zobaczyć, bo kosztowała czterdzieści złotych, więc mnie skusiła. No ale nie. I ostatnia rzecz, która mnie najbardziej ciekawiła, mega mi się podobają tego typu koszulki, widziałam na Instagramie u różnych dziewczyn, ale słuchajcie, ona jest taka króciutka, że mam obawy, że mój biust może się tutaj <laughs> nie zmieścić, ale zobaczymy. Bardzo byłam ciekawa tej bluzki, ona też kosztowała chyba coś około stu dwudziestu czy stu trzydziestu złotych, także wskakuję i zaraz zobaczymy. Tutaj temat osiemnaście plus, <laughs> teraz taka cenzura. Ej, powiem Wam, że wyobraziłam sobie w głowie to, że to będzie tragedia jakaś, a nie jest tragedia, w sensie widać tutaj brązowy stanik, więc jakby to prześwituje, ale słuchajcie, gdybym założyła czarny, to czy to by wyglądało źle? Bo powiem Wam, że ona mi się podoba, tylko ogromnym minusem jest to, że ona jest poliestrowa. Ale widziałam na innej stronie, że on, tam jest lepszej jakości, więc może po tamtą sobie sięgnę, ale jeżeli chodzi o biust, powiem Wam, że podoba mi się i bardzo ładnie biust podkreśla. No tylko jest poliestrowa, więc odpada chyba raczej. Kurczę, chociaż do jakiegoś zdjęcia. Nie, no odpada ten poliester, ale jest przepiękna i wydaje mi się, że jeszcze sobie przymierzę na przyszłość, żebym wiedziała, czy w ogóle takie topy na mnie pasują do czarnego stanika. Także to by było wszystko. Trochę zaszalałam z tymi rzeczami, bo chciałam sprawdzić coś takiego innego w mojej szafie, e, więc dajcie znać, co zostawić, a co odesłać i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!